Angielska bestia, kolejna. Niepokojąca lampka. Przyjaciel Wiaken. Kody błędów pięć. Nie wiem, czy cokolwiek będzie widać znów. No widać. Jedziemy po kolei. Czujnik położenia klapy kolektora dolotowego. Ok. Czujnik położenia turbosprężarki. Ok. Przekaźnik zasilania. Czujnik przepływu masy powietrza. I piąty przepływu masy powietrza na napięcie zasilania. Dobra, kasujemy. Wychodzimy z tego. Usuwamy kody, zobaczymy, co zostanie, bo tu ktoś grzebał. Czy chcesz, czy, czy chcesz usunąć? Tak, chcę usunąć. Usuwanie zakończone. Sprawdzamy znów. Odczyt kodów jeden. Czujnik położenia klap kolektora dolotowego, czyli mniej więcej jesteśmy ukierunkowani. To robiłem w paździerzu swoim. Tam jest silniczek i wyrabia się plastik. I nie, nie, do, do, nie dochodzi do granicznych ty, tych parametrów swoich. Ale mam po swoim Passacie taką specjalną blokadę aluminiową i będę ją zakładał. Teraz co? Kawałek przejedziemy, bo tak to angielska bestia zachowuje się dobrze. No ładnie jakby się przełożyło. Dobra, będziemy działać. Żeby nie kupować czegoś, co kosztuje dużo pieniędzy, założymy specjalny aluminiowy taki ogranicznik. Mam go, także powinno być ok.